1.
Siemano. Dzisiaj ogólnie gram w CS z moim kuzynem, możesz się przywitać.
Siema, siema.
Gramy ogólnie, to będzie pierwszy film, na którym będziecie widzieli dwie perspektywy, jeśli wszystko pójdzie po dobrej myśli. No, Karol, mój kuzyn, bo pewnie i tak tej imię powiem, więc Karol.
Siema, siema.
On nagrywa właśnie teraz swoją perspektywę i on tak jakby na swojej perspektywie nie ma dźwięku, bo by się to zakłócało, więc jakby co, jak będzie tam urywek z jego perspektywy, to nie będziecie mieli, wiecie, dźwięku. Wiecie jakby co?
Ja wiem. Tylko gdzie jest drugi?
Ten... Obaj są na barierce. Może tamten jakoś się schował, czy... On jest obity mocno. Nice. I jeszcze ten SL, który też jest bardzo mocno bity przeze mnie.
Na barierce jest?
Na barierce. Nice. Bierzesz uspika. No i tak, w tym filmie postaram się odbić rank, bo niestety spadliśmy razem do Silverów jedynki. Więc no... Liga farmerska.
No. Dokładnie, ale kałaszek w drugiej rundzie.
No, kałaszek w drugiej rundzie to jest fajna rzecz, a tym bardziej, że oni nie mają pewnie na nic pieniędzy, bo dostali klupy. Ogólnie my z Karolem mamy taką taktykę, że dla nas w Terro ma gorszego o wiele... Aha. Terro ma o wiele gorszego spawna, dlatego
Dobra, spadł.
staramy się w Terro zrobić co najmniej 3, najlepiej 4 winy.
Nie wziął mojego kałasza.
Nie wziął?
Nie wziął.
Ale on gra tym, krową.
Ale ten drugi nie wziął.
A. Jezu, ja przypadkowo Zeusa <laughs> kupiłem.
Kurde.
No nic. Bym miał smoka. Więc no. Myślę, że ten film wyjdzie fajnie. Ogólnie dodam wam jakąś muzyczkę w tle, więc nie wiem, czy będziecie mnie za to dobrze słyszeć, ale powinniście mnie dobrze słyszeć.
Jak wam się spodoba, to oczywiście zostawcie lajka.
Tak, bo to nad tym filmem przesiedzimy trochę więcej czasu.
I subskrypcję.
No i właśnie, i subskrypcja, to swoją drogą.
A i blisko.
Kurde. Wziął tego kołaszka.
Mojego?
Nie, chyba mojego.
No.
A więc no.
2-1, nie ma źle, nie ma źle.
Nie ma źle, nic się nie dzieje. Ogólnie my nie słyszymy dźwięków CS-a, bo nie mam na sobie sławek, bo musieliśmy to tak właśnie ogarnąć, więc nie wiem, czy wy nas dobrze słyszycie, ale robiliśmy test i powinniście nas dobrze słyszeć.
Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba taka forma.
No, dwóch perspektyw, nie?
Dokładnie.
Bo tutaj dla mnie to oczywiście będzie wiadomo większe.
Balkon. Spalił mnie. Latał mnie, uważaj.
A ja nie wiem, gdzie ja jestem nawet.
Jesteś w garażu teraz.
Uważaj, kampi.
Wiem, dostał.
Nice.
I na tobą jest u góry, na balkonie.
Chilluję, chilluję.
Jest?
Dostał.
Dobra, pomagam.
Wyjdź. Pięknie.
Leży. Nice.
Kałaszek.
Mam.
Dobrze.
A on miał MK czy co?
Nie wiem. AWP.
AWP.
Wow.
Dobra, to biorę.
Ale dobrze, że to rozegraliśmy.
Tak, bo tak jakby ty nie miałeś kupić ci coś? A nie mam 800 hajsu.
Ja se kupię chyba sama.
Fama? Pamiętaj, to jest terror, nie? To gorszy spawn i będzie...
Ale 2-2 jest dobrze nawet.
Tak, 2-2 jest git. I naprawdę, błagam was widzowie, zostawcie lajka, obity jest mega mocno.
Gdzie?
Nie wiem, ale wiem to, że jeden się spali mocno, a drugi ma 15 AP, bo został w nogi AWP. I błagam was widzowie, zostawcie tego lajka, bo nad tym filmem pewnie jest edytowane,
Oj, oczywiście. Bardzo dużo czasu.
wyjdzie mi jakieś co najmniej 2 godziny, może nawet do 4 dobiję, żeby to ogarnąć, więc serio, docencie te poświęcenie i weźcie, zostawcie tego lajka, bo dla was to jest dosłownie, nie wiem, 2 sekundy, 3 jak zostawiacie suba, nie? A dla mnie to jest giga dużo roboty, nie? I każdy sobie pomaga i lajka, dlatego że do większej widowni to później dociera. I widzowie, którzy wiedzą oczywiście, mamy już 30 subów przekroczone, więc z Olkiem, z Orionem będzie specjal na 30 subów, więc możecie się przygotować.
Uważaj, idzie ci tam.
Dawaj, Karol.
Wiedziałem.
O!
Jeszcze z pompą chodzą. Najgorsi, jacy mogli się trafić.
Najgorsi przeciwnicy.
No.
Dobra, ja raszuję ich. Tak full, full, full. Bo jak oni mnie raszują, to oni się nie będą spodziewali, że ja ich zraszuję. Przynajmniej nie powinni.
Ja też wezmę. Co ty, pompę wziąłeś?
Więc... Nie maka. Tak zwane, jak grałem z moim kolegą mac and cheese.
Wyszedłem.
Uwaga! Sorry.
Kurde.
Sorry, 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 nie chciałem.
Nic nie widzę.
Leży. Mama WP.
Na plancie, na plancie.
Dostał! Dostał! Ile on ma?
Nie wiem, nie obiłem go, bo ja mam flasha przez ciebie. Ale to git.
A, przepraszam.
Uważaj, bo ci włożę później. No właśnie.
Wiedziałem, że był obity.
Pięknie.
Nice.
Nice. Mam na WP.
A kurde, już mnie ten gość z tą pompą.
No bo chamsko gra, strasznie chamsko.
Oni mają jakiegoś mega fuksa, kurde. Co dwa strzały miałem za WP i obydwa weszły w nogi.
Ale dobrze, 3, 3, 4, 3.
Może 4, może będzie 4-4 nawet.
Jak tak, to bardzo dobrze. Też nie ukrywam, że mam lekkie ścinki. Ale to wiadomo.
Raszuję ci na plecy.
Kurde, za późno. Z pompą. Yo!
Kurde, obaj z pompą.
Pompą. Już chciałem coś pisać brzydkiego, ale powstrzymałem się.
Pamiętaj, to jest nagrywka.
Wiem, wiem.
No, akurat <laughs> trochę się rage'uję, jak ktoś gra po chamsku pompą.
No.
Więc pewnie już byśmy go na czacie wyjaśnili. Ale nie można na nagrywce, bo staramy się być dalej friendly, family friendly.
Family friendly.
Pomimo tego, że nagrywamy CS-a. Ale wiadomo, zawsze trzeba też tam tutaj trochę kultury mieć. Jezu, wyskakuje na mnie. Na oknie jest. Nic nie obity, bo miałem aima jakiegoś, nie wiem.
No, nie mam lepszego.
On był jakiś głupi, czy nie? No, dawaj, dawaj, dawaj. Pamiętaj, masz przewagę pistoletową.
Kurde, myślałem, że się tego nie będzie.
Kurde. Też myślałem. Ale nic, to pistoletówka.
No.
Ale jest taki 50 na 50.
Zepsułem trochę.
Mówisz, że trochę zepsułeś.
No.
Więc no. Tak to wygląda niestety, widzowie.
Ale przynajmniej lepszy spawn, więc
Lepszy spawn, więc powinniśmy tak szczerze mówiąc to odrobić.
strzelają. Może być okno uwaga. Nie, jest tam. O tu.
Kurde, nie wiedziałem gdzie. Tam jest, no.
Ale wyszedł chamsko.
No.
A ładny kałach.
Kurde, gdybym wiedział, że będzie tam po tej stronie, to by dostał ode mnie bułę z pompy, ale no nie wiedziałem.
Bułę. Może ja bym zraszował teraz, tak szczerze.
Też. Ty gdzie raszujesz?
Szybę.
No to ja drzwi. Co dwie strony. Coś mnie ladży.
Dostał, nie żyje.
Nice.
Może być tam gdzieś za tobą. Jest, wchodzi ci.
Zgubiłem się.
68 dostał.
Nie. Gdzie on był?
To był za tobą.
Ja nie wiedziałem. To odbijanie rangi <laughs> chyba nie wyjdzie.
To widziałem, skanowałem, mówiłem, żebyś skanował.
Tylko że <laughs> zgubiłem się w tym smoku.
Bo. Dobra, nie żyje.
Spoko.
Bomba jest na szkle, jakby co.
Jest szkło. Drugi. Minus 25.
Ała, ścięło mnie! Jo!
Gdzie? Patrzyłem się akurat na twój mój... Nie, weź ten odnieść. Masz granat ci leci.
Asimov.
A, już tego.
Chcesz kałacha?
No, ale ja ci nie kupiłem, bo nie mam.
Spoko. Zagram scoutem.
Dobra.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, jak mi tak leży. Mam przeczucie, że wyjdą garaż.
No.
I miałem dobre przeczucie.
Jest, mam go.
Nice. Drugi ma skauta. Więc jeśli przejąłbym od tamtego broń.
Ja pilnuję okno.
Jest tam. Obity.
Chodzę.
Fajerwerki? Ja prawie w ciebie strzeliłem.
Nice. 8. Próbujemy do ten.
Oczywiście, że próbujemy. Nie wiem, czy on miał skauta czy AWP.
Auto.
Nie pikuję, pamiętaj, jesteśmy w anty.
Dokładnie. Ja tylko rozwalę drzwi.
Ja spalę okno.
Z Negevem. Negev.
Chill, chilluj, chilluj. Nice.
Może być drugi granat.
Bomba. Bomba tam jest.
Dobra, wiem.
Okno jest u ciebie. Uważaj.
Pięknie.
Uff.
Asimo.
Spoko, wiesz, ja mam.
Ja mam też.
Ładny skin.
Ładny, ładny.
Ile on kosztuje?
Chyba ze stówka tak.
Nie powiem, że nie ładny, no bo ładny.
6, 8.
Jeszcze jest szansa.
Tak. O, no dobrze. Paliłeś okno?
Tak.
Jest.
Widzę?
Pięknie.
Leży?
Drugi jest na drzwiach. Mógł przejść okno, jest drzwi, jest drzwi. Dostał 26.
Co ja zrobiłem? Okno przeszedł na pewno.
Może być. Jest po tobą.
Nie.
Jezu, jakbyś ty to zepsuł.
No.
Ale dobrze. Zamarłem nawet, chłopie.
Ech. Zagrać AWP?
Nie.
Chcesz coś? Kupić ci coś?
Nie, mam.
Łapka łacha.
Drzemkę mam?
Tak.
Zobaczcie, jaka ładna.
Dostałem nawet nie wiem skąd.
No. Chyba za mecz.
Ale...
Ale nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe.
Nie, skin za mecz jest możliwy, wiadomo.
Kurde, nie kupiłem granata. Masz granat ten?
Nie, nie mam.
A idę się cofnąć. Dobra, nie pikuj, nie pikuj.
Nie pikuję, nigdzie nie pikuję. Boję się, że wyraszyją mi okno.
Nie bój się. Ja już tam idę.
Leży?
Pięknie.
Garaż. Bomba, garaż bomba.
Okno!
Wyraszował! Nice!
Pięknie!
Zremisowane.
Wyrównaliśmy. Wow!
Silver 1, niestety.
Ja też Silver 1, ale bardzo ładna gra.
Bardzo ładna gra. Dobra, to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!
Pa!